Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy na kolejne top pięć. Tym razem będzie to top pięć głośników na wakacje, małych głośników do trzystu pięćdziesięciu złotych. Zapraszamy. Top pięć to zawsze kwestia względna, komuś może się podobać jeden głośnik bardziej, komuś drugi. Domyślamy się, że w tym top pięć na pewno nie ma wielu modeli, które nadawałyby się na wakacje, jak na przykład Flip czwórka czy piątka, jak na przykład jakiś Tronsmart, a przecież jest też wiele odpornych Tronsmartów na rynku i jeszcze masa innych głośników. My spośród tych, które w tej chwili mamy u siebie, zrobiliśmy takie top pięć na wakacje. Staraliśmy się, żeby były to głośniki stosunkowo niewielkie, żeby gdzieś się do plecaka, do torby zmieściły, żeby można było ze sobą zabrać na dalszy albo krótszy wyjazd, ale kryterium było przede wszystkim takie, by każdy z tych głośników miał jakąkolwiek odporność na zamoczenie, na to, żeby jak nam wpadnie, to mu się nic nie stanie i każdy z tych głośników ma albo I P sześćdziesiąt siedem, albo I P X siedem, ale o tym zaraz dokładnie powiemy.
Na wodę.
Jak widzicie, głośniki o różnych wymiarach, chociaż nadal kompaktowe. To może właśnie o wymiarach i wadze powiedzmy i zacznijmy od lewej, od... Yy...
Największego i najcięższego, bo Hama waży sześćset dwadzieścia pięć gramów, wymiary to dwieście dziesięć na sześćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć milimetrów.
Oczywiście dodajmy, że to Hama Soldier-L, bo tego jakby nie wiadomo.
Dokładnie.
Drugi głośnik to U E Wonderboom dwa, który waży czterysta dwadzieścia gramów, jego wymiary dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć na sto cztery milimetry.
Trzecim głośnikiem w zestawieniu jest Tribit StormBox Micro, yy, waga dwieście dziewięćdziesiąt gramów, wymiary dziewięćdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt osiem na trzydzieści sześć milimetrów.
Kolejny to Fresh and Rebel Rockbox Bold S. Te nazwy we, we Freshach zawsze są szalone. dwieście osiemdziesiąt sześć gramów, osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć milimetrów, czyli kosteczka.
Tak. Ostatnim głośnikiem w zestawieniu Sony X B dwadzieścia jeden, pięćset trzydzieści gramów, sto dziewięćdziesiąt trzy na siedemdziesiąt dwa na sześćdziesiąt pięć milimetrów.
Pod tym względem, jeżeli chodzi o porównanie, najlżejszy jest Fresh, a z kolei taki najbardziej kompaktowy, najmniejszy będzie Tribit.
Gdzie też Fresh? No osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć.
No ale spójrz na niego, spójrz na tego, no!
Wymiary! Jest najmniejszy.
Najmniejszy, ewidentnie ten jest najmniejszy, no ten jest większy od niego. Ten jest większy, nie? Od tego. Widać, gołym okiem widać, że jest większy.
Oczywiście, że tak.
A co? Chyba żeś nie uważał na, na lekcjach.
Za tym przemawiają liczby, za tym nie.
Tak. Sugerowaliśmy się też przy doborze głośników oczywiście odpornością. Każdy z nich musi ten wyższy standard spełniać. Hama Soldier-L i P X siedem.
U E Wonderboom dwa I P sześćdziesiąt siedem.
Jeżeli pójdziemy dalej, no to też od razu można powiedzieć, że Tribit StormBox Micro I P sześćdziesiąt siedem
Fresh Bold S I P X siedem.
i Sony X B dwadzieścia jeden I P sześćdziesiąt siedem. Każdy z nich można zanurzyć, za chwilę to sprawdzimy.
Zobaczymy, które pływają.
Plum. O właśnie, który nie zatonie. Co ma płynąć, niech tonie. Często narzekamy w testach przeróżnych głośników, że producenci nie podają mocy maksymalnej. Nie inaczej jest w tym zestawieniu, bo też niestety więcej nie wiemy niż wiemy, ale my zazwyczaj więcej nie wiemy niż wiemy. Idąc od lewej, tutaj akurat wszystko jest jasne, dwadzieścia watów z Hama Soldier-L.
Tak, U E, Wonderboom brak danych.
Tribit StormBox Micro dziewięć watów.
No i idąc dalej, kolejne dwa brak danych.
Niestety nie wiemy, co się dzieje, ale zmierzyliśmy maksymalną głośność wszystkich głośników naszym sonometrem. Soldier-L od Hamy dziewięćdziesiąt cztery decybele,
U E dziewięćdziesiąt sześć decybeli,
Tribit dziewięćdziesiąt cztery,
Bold S dziewięćdziesiąt jeden decybeli,
no i Sony dziewięćdziesiąt sześć decybeli. Z tego zestawienia jasno wynika, że U E Wonderboom i Sony są najgłośniejsze, natomiast Fresh and Rebel jest najcichszy. Ile czasu na baterii mogą pracować te głośniki? Już spieszymy z wyjaśnieniami. No niestety też, tak jak to jest w przypadku mocy, średnio znamy pojemności akumulatorów w większości głośników. Wiemy, że cztery tysiące miliamperogodzin ma Hama.
Tribit ma dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, a wreszcie brak danych.
Brak danych niestety. Natomiast y, idąc od lewej, znowu idąc od y, Hamy, do szesnastu godzin może grać Żołnierz L,
U E do trzynastu,
Tribit do szesnastu
Bold S do dwunastu,
i tyle samo Sony też do dwunastu, z podświetleniem nawet troszkę krócej będzie grał, jeżeli będzie cały czas włączony. W przypadku głośników przenośnych niezwykle istotny jest też zasięg, jakość tego Bluetooth. Niestety, ale wielu producentów nam nie podaje, czy to jest cztery dwa, czy pięć zero, czy jaki Bluetooth w głośniku. Na szczęście żaden z nich, jak sprawdzaliśmy w testach, źle sobie nie radził. Mogliśmy się spokojnie oddalać i nadal muzyczka sobie brzdąkała, ale musimy uczynić powinność tutaj pięć zero Bluetooth w Hamie.
U E brak danych,
W E brak danych, natomiast w Tribicie mamy też Bluetooth pięć zero, co się chwali.
w Boldzie też brak danych.
No i w Sony też niestety, znaczy się w Sony wiemy, przepraszam. cztery dwa mamy w Sony, w dodatku to jest jedyny głośnik z N F C w tym zestawieniu. Ważne jest też to, czy te głośniki mają tryby głośno mówiące, czy możemy sobie rozmawiać przez nie. No i słuchajcie, poza, poza Wonderboomem każdy z nich ma wbudowane mikrofony i tutaj też spokojnie o Wonderboom właśnie przeszedł w stan uśpienia, bo jest długo nieaktywny. Możemy się spokojnie dogadać. No i też jest jeszcze jedna ważna rzecz, czy możemy po kabelku, jak nie chcemy Bluetooth.
Tak, i trzy z tego zestawie-, zestawienia nie oferują nam takiej możliwości, natomiast dwa ostatnie, czyli Bold S i Sony X B dwadzieścia jeden, pozwalają nam podłączyć się po AUXie.
To posłuchajmy troszkę wakacyjnych Ritmo Latino na tych głośnikach, zobaczymy, jak się sprawdzą.
Ja się nie mogę ruszać, bo mi kałdun wyskoczy. Bo mi dałeś koszulkę bez guzików.
Bo ty masz y, szatę samurajską.
Wyglądam i wiesz jak kto? Jak Ricky z chłopaków z baraków.
Trochę tak.
Najważniejsza kwestia, jak te głośniki grają. Zaczniemy od Hamy Soldier-L. Damy w naszą stronę, żeby było dobrze słychać.
Mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca
No i co? Jak, panie Adsonie, twoim zdaniem?
no se daña, pero
O, przepraszam, play wcisnąłem niechcący na głośniku. Bo moim zdaniem nawet niezłe niskie tony, chociaż nie są aż tak bardzo głębokie jak w wielu głośnikach, które testowaliśmy. Całkiem spoko.
Ale mimo wszystko są w dalszym ciągu przyjemne. No i przede wszystkim głośnik jest kierunkowy, ale mamy stereo, więc to na plusik.
Tak, i fajnie, fajnie sobie radzą tutaj wysokie tony, średnie tony też słyszymy. Te dźwięki aż tak bardzo się ze sobą nie zlewają i też na przestrzeni sporej, jak się oddalimy, nawet nieźle słychać muzyczkę z tego głośnika, tak, ale kierunkowo.
Bo jest w miarę donośny.
Odpalamy teraz drugi głośnik, czyli U E Wonderboom dwa.
piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano.
Najważniejsza kwestia, którą trzeba podkreślić, to to, że to jedyny głośnik trzysta sześćdziesiąt w zestawieniu. Głośnik, który naprawdę fajnie sobie radzi. Niskie tony są słyszalne, chociaż nie są jakoś, znowu to podkreślimy, bardzo głębokie. Dobrze wypozycjonowane też średnie i wysokie. No i przede wszystkim głośnik donośny, więc z większej odległości można słuchać. Gra czysto.
Tak, i poprzeszkadzać wszystkim na plaży.
Dokładnie tak. Naprawdę powiem Wam, że jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to jest bardzo przyjemne brzmienie tutaj. I szerokie, szerokie, trzysta sześćdziesiąt stopni.
To prawda.
A jeszcze mamy dodatkowo tryb outdoor, który jeszcze nam niskie tony wycina, podnosi wysokie, żeby trochę jeszcze głośniej było.
Żeś mi szatę dał samurajską. Żeby cycem nie świecić, muszę trzymać.
Te cyce jak donice, świecą twe cyce, para pa pa.
Czas na kolejny głośni-, głośniczek, czyli Tribit StormBox Micro.
Más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.
Trochę głośniej, delikatnie.
Eres perfecta mujer, De la cabeza a los pies, tú pasas de mi nivel. Tú tienes el piquete, de la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo
No i co? Też czysto gra naprawdę.
Czysto i w miarę przestrzennie dzięki temu, że przetwornik skierowany jest ku górze. Tak więc to sprawia takie wrażenie, jakby miał trzysta sześćdziesiąt, mimo tego, że nie ma.
I jak,
Ja muszę przyznać, że zaskakuje mnie cały czas ten tribicik.
jak stoi, dzięki temu, że tak na płasko jest, to wtedy te niskie tony też tak się rozkładają na tej ławce i tak wibrują, nie?
Bo się odbijają.
Podejrzewam, że tutaj jakby te głośniki były tak z taką charakterystyką, też by było to tak słyszalne. Fresh and Rebel Rockbox Bold S.
más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies, a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña.
I znowu niezłe, niskie tony, fajnie wypozycjonowane średnie i wysokie. Też spokojnie można na otwartej przestrzeni słuchać i też jest to całkiem przyjemny dźwięk.
Tak, tylko tak jak wspominaliśmy w teście, musimy się rozeznać, gdzie mamy przetwornik e, ustawiony frontem do nas, bo on niestety z obydwu stron wygląda tak samo, nie ma żadnego oznaczenia.
A jest kierunkowy.
To prawda. Ostatnim głośnikiem w zestawieniu jest Sony X B dwadzieścia jeden.
Que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies, a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.
Mami.
De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña.
I nie ma co ukrywać, no ten głośnik w tym zestawieniu gra najlepiej zdecydowanie, jeżeli chodzi o niskie tony, jeżeli chodzi o średnie, wysokie. No czuć, że jest to wyższa klasa troszkę, jeżeli chodzi o takie brzmienie.
No tak, e, mimo wszystko gra e, troszeczkę słabiej niż poprzednie jego generacje, ale w dalszym ciągu w tym zestawieniu wygrywa.
Mówiliśmy o tym, że każdy z głośników spełnia standard I P X, no ale ważne jest też to, żeby jak gdzieś go ze sobą zabierzemy, nie zatonął. O, nie wiem, z kajaka wypadniemy i po głośniku, albo z rowerka
Z rowerka wodnego, bo tam z reguły się pedałuje, bierze się piwko i o.
i wypadasz. I co wtedy?
I toniesz.
Zobaczymy, jak się dzieje z tymi głośnikami, w sensie nad wodą, jak sobie będą radziły. Hama Soldier-L.
El Presidente.
El Presidente Walce.
Nie mogę się ruszać, bo znowu brzuszysko wyskoczy.
To ja się poruszam.
Uwaga! Hopsa! I pięknie. Szczypawki mają imprezę. Hama Soldier-L nie tonie. A już niech sobie, niech sobie już tutaj pływa.
Co ma pływać, nie utonie.
To co teraz?
Nie no, wyjmij, bo tak to będziemy, będzie przeszkadzało jednym drugim.
No niech nie przyjdzie, niech sobie tutaj pływa. Teraz?
Nie, potem przebitki będą.
Teraz yy, lecimy z U E Wonderboomem dwa. <laughs> Też nie tonie. Super sprawa. Kolejny głośnik, którego możemy zabierać i nie będzie tonął. Ale tam impreza idzie z przetworników.
To teraz kolejnym będzie Tribit.
Uwaga!
Walczył, walczył, ale poszedł na...
Poszedł na dno.
No.
Tak próbuję, próbuję się wynurzyć. No ale mu nie idzie.
Tańczy. Jako jedyny tańczy.
A, a, a trochę idzie do góry.
O, poczekaj, bo brzuszysko.
Tak jak twój brzuch poszedł do góry.
Ale gra najładniej pod wodą.
Tak, bo jedyny gra pod wodą. <laughs> Dobra, lecimy z kolejnym głośnikiem. Fresh 'n Rebel. Rockbox. <laughs> Zawsze te nazwy są Rockbox Bold L. S, S. Przepraszam. To jest muzyka, która sprawia, że zbliżamy się do topienia. Plop. Ło, ten to w ogóle w jednej czwartej pod wodę niech schodzi.
Jak boja.
Boją, boją, boją. Dobra, no to ten też sobie radzi. Nie to nie.
Został nam ostatni. X B dwadzieścia jeden. El Presidente.
Jak obstawiasz? Bo ja już nie pamiętam.
Utonie. Obstawiam, że utonie.
I przegrałeś. No i proszę państwa, proszę państwa, jestem zachwycony. Dobraliśmy głośniki, które, w których tylko jeden poszedł na dno.
No.
Tak pół na pół, bo jeszcze walczy. Czyli powoli by gdzieś tam może schodził. A tak to Hama, Sony, Fresh, U E. Możemy ze spokojem wybierać się z nimi nad wodę i nie martwić się o to, że jak wypadniemy z jakiegoś pojazdu, Pa, szczypawa, <laughs> szczypawa znalazła tratwę. To nie musimy martwić się o to, że nam zatoną. No jeżeli chodzi o Tribita, tutaj już lepiej gdzieś tam jakiś sznureczek mieć w asyście. Skoro jesteśmy w tym miejscu, no to <laughs> jak się rozkładają te? Skoro jesteśmy w tym miejscu, no to może powiedzmy coś niecoś na temat cen. Ja od razu powiem Ci z głowy, bo pamiętam ceny wszystkich tych głośników.
No, zobacz, będę cię sprawdzał.
Hama Soldier-L kosztuje w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych. Tam można delikatnie taniej gdzieś znaleźć.
Dobrze.
Kolejny w zestawieniu U E Wonderboom dwa kosztuje w okolicach trzystu pięćdziesięciu złotych.
Dobrze.
Jeżeli chcielibyście podobny głośnik tańszy, no to U E Wonderboom pierwszej generacji ma bardzo podobne właściwości.
A to nie czy nie to nie?
Też nie to nie.
Nie to nie.
U E Wonderboom pierwszej generacji ma bardzo podobne właściwości, więc spokojnie możecie się na niego zdecydować. Kolejny w zestawieniu, co to było?
Tribit?
Tribit kosztuje też w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych.
Dobrze.
Nie ma go w Polsce, jest chyba na Amazonie, można go kupić między innymi.
Tak, ale te ceny, ceny się zmieniają, bo na początku kosztował czterdzieści dolarów, teraz w okolicach pięćdziesięciu pięciu, tak więc e, nie wiem, być może jakaś promocja była początkowa.
Najtańszy w tym zestawieniu jest Fresh and Rebel, bo kosztuje w okolicach dwustu dwudziestu złotych. No i cały czas pozostaje fajnym głośnikiem. No i najdroższy jest Sony, znaczy najdroższy. W sumie to podobnie kosztuje do U E, bo też okolice trzystu pięćdziesięciu złotych, trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych. W zależności od sklepu e, kosztuje Sony X B dwadzieścia jeden. Dobieraliśmy głośniki, które gdzieś tam mniej więcej są w podobnych granicach cenowych, od tych dwustu do trzystu pięćdziesięciu złotych. No i udało nam się takie zestawienie stworzyć. Naszym zdaniem każdy z tych głośników nadaje się, żeby zabrać go ze sobą gdzieś na wakacje, bo nie robiliśmy tego zestawienia, żeby to było takie top, który lepszy, który gorszy. Dobraliśmy podobne głośniki, dobraliśmy głośniki, które śmiało możemy wam polecić. Każdy z nich możecie śmiało sobie kupić w zależności od tego, który wam się bardziej podoba, e, którego brzmienie wam bardziej przypasowało, ale brzmienie jest naprawdę zbliżone. Poza Sonym, który się tutaj wybija, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, i poza U E, który ma trzysta sześćdziesiąt jedyny w tym e, zestawieniu.
To prawda.
No i
Pozostałe trzy to głośniki kierunkowe.
kierunkowe z podobnym brzmieniem.
Cztery w zasadzie, bo
No tak.
yy, Sony też jest kierunkowy. O, bzykały się bzyczki.
Bzykały się dwa bzyczki i spadły, <laughs> spadły z bzyczącego drzewa. Dajcie znać, jakie waszym zdaniem powinny się znaleźć głośniki w tym zestawieniu top pięć na wakacje. Oczywiście mogliśmy tutaj wrzucić, tak jak mówiliśmy, jakiegoś Flipa czwórkę czy piątkę, mogliśmy Tronsmarta T sześć w upgrade'zie, czy, czy po prostu w plusie
Jest multum głośników, które mają I P X siedem. E, multum też tych głośników testowaliśmy. No to akurat są te, które mamy na miejscu dostępne, więc mogliśmy je, że tak powiem, w cudzysłowie, na żywo wrzucić do wody.
zwodować i pokazać wam nasze takie na tę chwilę top pięć głośników na wakacje. Oby lato dopisywało, oby problemów nie było, żebyście mogli swoje urlopy spokojnie spędzić, na przykład w asyście takich głośników.
Pod wodą tak.
Tak, Tribit, najle- Tribit jedyny tonia, ale najlepiej sobie radzi pod wodą. Z wami dzisiaj Doman.
Adson?
Cześć, tak, dokładnie, musicie nasłuchiwać, nasłuchiwać musicie, czy gdzieś tam jest.
Siemanko, witajcie na kanale GiT. Źle siedzimy.
No ja nie wiem, jak siedzimy. Jak powiesz?
Ja muszę tam usiąść.
I to jest zabawne, że już mimo iż umiemy zrobić to, żeby odwrócić bez problemu, to i tak lepiej usiąść dobrze.
Po co se komplikować?
Ty nie, kurwa, wszystko wypada, cycki wypadają.
<laughs> To jest, to jest,
Skąd ty masz taką koszulkę z takim kurwa mangosem?
to jest szata samurajska <laughs> bez guzików.
Kolejny jest Tribit StormBox Micro, dwieście gramów, dwieście dziewięćdziesiąt.
dwieście dziewięćdziesiąt.
Za mało sobie pomniejszyłem.
To se powiem.
A, z dwustu dziewięćdziesięciu do...
Oddaj to znowu.
Dobra.
Ja wam powiem, wy kurwa, nam ludzie zarzucają, że my czytamy nawet czytać kurwa dobrze nie umiemy z tych tabelek.
Ja nie widzę.